Hej, hej, hello, witajcie moi kochani na kanale Rapture is coming, pochwycenie jest blisko. Dzisiaj chcę wam powiedzieć o wielu rzeczach, słuchajcie, bo wydarzyło się w tym czasie, kiedy nie nagrywałam, po prostu dużo rzeczy, dużo przemyśleń, dużo takich bożych i niebożych spraw, wiadomo, bo każdy grzeszy do tej pory cały czas i w ogóle. Ale powiem wam, wiecie co, dla mnie to jest takie, ojejku, ja nie wiem, jak ludzie w ogóle żyją, ja nie wiem, jak ludzie mają czas na to, by komentować kogoś cały czas, szukać różnych rzeczy. Powiem wam, pamiętajcie, jedną taką podstawową rzecz. Pokora, którą mieliśmy mieć, nie mówi nam nic o pokorze do ludzi. To jest jakby pokorę mamy mieć dla Pana Boga. Są oczywiście wersety też pokazujące, że pokora jest jakby skutkiem tego, że jak idziesz z Bogiem, to pokora sama z siebie wychodzi. I wtedy nie musisz się o nią martwić i starać się w ogóle, bo wtedy ona jest ta pokora wśród ludzi. Ja jestem bardziej osobą, która ma pokorę do Pana Boga, bo uniżam się do Niego, przychodzę do Niego, przepraszam Go. Ale też są takie sytuacje, gdy ludzie po prostu nas oceniają, opisują i w ogóle. I po prostu myślą sobie, że ja mam teraz uniżyć się do jego decyzji, do jego argumentu, który on ma, typu nie powinnaś malować włosów, nie powinnaś nosić żadnej biżuterii, w ogóle malować się, nic. Lepiej w takim razie do takich osób, które tak komentują, ja powiem tak, w takim razie nie powinnaś mieszkać w domu, tylko zrobić sobie szałas, nie powinnaś w ogóle brać jakichś antyperspirantów, w ogóle nie nosić gaci, w ogóle nie chodzić, nie jeździć samochodem, ani rowerem, bo to też jest świat. Ludzie, niektórzy jak piszą różnego rodzaju komentarze, po prostu ja czasami się z tego śmieję, bo nie mogę tego po prostu aż i to dlatego potem mówią, że jestem bez pokory. Nie, po prostu dla mnie to jest śmieszne, gdzie ludzie nie widzą, wiecie co, Bóg mnie tak stworzył, że ja widzę w ludziach serce. I wiele razy usłyszałam zawsze, jak ktoś mi mówił, to mówił, że ty zawsze widzisz dobro w tych ludziach, ty zawsze widzisz dobro we mnie, w takim, tej osobie dobro. Ja jestem nauczona, patrząc na ludzi, czy by biedakiem bezdomnym, który mieszka na ulicy, czy by był bogaty, traktuję ich tak samo. Natomiast no staram się, czasami wiadomo, no jest różnie, ale staram się. I na przykład tak kiedyś był biedak, był jakiś bezdomny, alkoholik, leżał po prostu pijany koło śmietnika. Jechałam wtedy, pamiętam, z pewną osobą i wiem, że zatrzymałam się, go podniosłam. I ta osoba z kolei powiedziała do mnie, że ona nie wie, czy ona by sobie dała radę po prostu, by sobie tą osobę na przykład podnieść. Wiem tylko to, że ktoś już kolejny raz napisał, wiem i tak samo może nawet myślę, nawet nie musiał pisać, że oceniają nas ludzie patrząc na mnie, na moją urodę, na to jak wyglądam, to i tam tak się ubieram, chociaż uważam, że się nie ubieram źle i w ogóle ogólnie by to w kogoś powiedzmy gorszyć, ale oceniają, a później znowu oceniłem.
Bo nie znacie mojego serca. Nie wiecie, jaka jestem. Oczywiście ja się tym nie przejmuję kompletnie, naprawdę uwierzcie mi. Ja tylko to mówię po to, by ludziom troszeczkę zasygnalizować, że jeżeli ty myślisz o takich rzeczach, to znaczy, że coś jest nie tak, skoro tylko o takich rzeczach myślisz. Jesteś po prostu powierzchownym człowiekiem. Jesteś człowiekiem po prostu, który tylko patrzy na zewnątrz, a nie patrzy na serce. Faryzejstwo jakby objawia się tym, że ludzie zawsze jak nic nie robią, będą atakować tych, którzy coś robią. Więc zastanów się, w jakim jesteś miejscu, ponieważ uważam, że to jest po prostu nie na miejscu. Czy nawet perełki, które są zwykłą taniością taką, że po prostu głowa mała, mówić, że powinno się, czy się nie powinno. Jest napisany fragment w Biblii, wszystko możesz, ale nie wszystko jest pożyteczne. Czy to jest pożyteczne? Może nie pożyteczne, ale mi się to podoba. Czy pożyteczne jest mieć telefon? No nie, ale to jest coś, co mam jakby też moją pracę, którą tak samo robię, więc zanim cośkolwiek każdy z nas powie, zastanów się, w jakim miejscu to robisz i po co. Patrz na Jezusa, a nie na ludzi. Słuchaj Jezusa, a nie ludzi. I tyle w temacie. Pa. Z Bogiem. To pierwszy dopiero filmik. <laughs>